The Legend of Zelda Breath of the Wild to jedna z najlepszych gier ostatnich lat. No, przynajmniej dla mnie. Przede wszystkim docenia się tu wolność, eksplorację i mnogość mechanik. Jednak te wszystkie elementy spaja ze sobą i podkreśla genialny design gry. Jako że za chwilę wychodzi kontynuacja, czyli Tears of the Kingdom, na którą czeka ogrom ludzi, warto się przyjrzeć, na co właściwie czekamy, co sprawiło, że chcemy więcej Breath of the Wild, czym nas ta gra urzekła i jak twórcy to osiągnęli. A więc ten filmik będzie o tym, co udało mi się zaobserwować lub wyłowić z czeluści internetu na temat niesamowitego designu tej gry. Przy czym postaram się ominąć oczywiste oczywistości, bo to by było za łatwe. A więc, panie i panowie, lecimy. Oddech dziczy najbardziej wyróżnia się swoim własnym podejściem do otwartego świata i był chwalony za brak znaczników, ale można pociągnąć tą pochwałę jeszcze dalej. Cały teren jest zbudowany w ten sposób, żeby zachęcać gracza do niespoglądania na mapę. Normalnie najlepiej grać z zamkniętymi oczami. Nintendo chciało stworzyć świat, w którym nawigacja odbywa się za pomocą wizualnych landmarków, czyli w skrócie charakterystycznych obiektów w świecie gry. Trudno nie wspomnieć teraz o wieżach, które w tej grze nie służą już głównie do aktualizowania mapy, a raczej służą za punkty obserwacyjne i niemalże każą nam iść w konkretnym kierunku. No bo jak ma się do wyboru tą stronę albo tą stronę, to no aż szkoda tam nie pójść. A jednak nie sprawia to wrażenia wymuszonego. Cały koncept landmarków najłatwiej pokazać na przykładzie konkretnej lokacji. Mamy widoczne kilka punktów, które wyraźnie wyróżniają się od reszty otoczenia, najczęściej warstwą audiowizualną. Nieraz coś ciekawego się świeci, ma nietypowy kształt lub wydaje jakiś odgłos. Właściwie można teraz powiedzieć, każdy otwarty świat ma fikuśne miejscówki, więc czemu w Zeldzie mają się jakoś specjalnie wyróżniać? Pomagają w tym wyblakłe kolory gry i puste przestrzenie. Dużo pustych przestrzeni. To takie lace, tylko wykonane dobrze. Dzięki tym elementom nie ma natłoku i przebodźcowania. Łatwo jest wyhaczyć coś interesującego. Kiedy podróżujesz przez opuszczone pola i nagle widzisz kamienną strukturę, nad którą ciągle pada deszcz, to wiesz, że coś tu nie gra. Jest to coś ważnego albo bug. W wywiadzie twórcy Zeldy opowiadali o trójkątnym designie Breath of the Wild. Po polsku brzmi to dziwnie. I rzeczywiście, dopiero teraz dowiedziałem się, że to są trójkąty. Polega on na tym, że twórcy starali się tak wypełnić świat gry, by zawsze podczas przemierzania Hyrule były co najmniej dwa spore, widoczne landmarki. Mają one zachęcić nas do wyboru, który z nich zbadać bliżej, w którą stronę pójść i jaką ścieżkę obrać. A oczywiście przeróżne wybory to esencja gier i w ten sposób Breath of the Wild stara się powiększyć liczbę decyzji, które gracz musi podjąć, co daje iluzję jeszcze większej wolności. Natomiast landmarki mają jeszcze jedno ukryte zadanie. Powinny one absorbować naszą uwagę, byśmy potem odkryli nagle coś ciekawego na drodze do nich. Idąc w stronę ciekawego kamienia, góry albo budowli, spodziewamy się zazwyczaj, że to właśnie to będzie nasz punkt kulminacyjny podróży, więc kiedy nagle słyszymy to, albo widzimy, załóżmy, wioskę, to smakuje to dużo lepiej. Zapominamy wtedy o pierwotnym celu i zaczynamy robić coś, co kompletnie nie planowaliśmy. Ścieżka podróży w Breath of the Wild jest przez to bardzo randomowa i prawdopodobnie każdy przeszedł ją inaczej, bo każdy ustalał sobie inne priorytety podczas zabawy i inaczej podchodził do rozwiązania problemu przedostania się w konkretne miejsce. I to jest wspaniałe, jak rzeczy wyświetlające się na ekranie stanowią jedynie ułamek rozrywki, bo cała gra dzieje się w naszej głowie. Ta sztuczka jest jednak zrobiona nie tylko na skalę małych regionów, Hyrule jako całość jest zbudowane na podobnej zasadzie. Jakbyśmy spojrzeli na teren gry z lotu ptaka, no to w sumie nic nie widać. Ale jakbyśmy się wznieśli jeszcze wyżej, to widzimy, że na mapie są trzy, cztery ogromne góry, które tworzą trójkąt. Tak, od dziś trójkąt ma cztery wierzchołki na potrzeby filmu. Ogólnie kilka gór na krawędziach świata i niski środek. I te góry widać z prawie każdego miejsca w świecie gry, co również pozwala nam oceniać plus minus, w którym kierunku idziemy oraz gdzie się znajdujemy. No i jest jeszcze zamek Hyrule, a z nim jest powiązany chyba mój ulubiony element designu Breath of the Wild. Znajduje się on w centralnej części planszy i jest cały odsłonięty. Przez większość gry jest na widoku gracza. Podróżujesz po terenach wulkanicznych? Bum! Zamek. Wspinasz się po oblodzonych szczytach? Bum! Zamek. Zamek jest wszechobecny, co w sumie nie jest głupie i na pewno jest ciekawszym widokiem niż góra, która by go zasłaniała. Jest coś wciągającego w oglądaniu zamku Hyrule po raz pierwszy z innej perspektywy. Przykuwa nasz wzrok, on jakby nie pasuje do tego świata. Zwraca uwagę, że coś jest nie tak, że w sumie to fajnie, że robię sobie przez dziesięć godzin zielnik z kwiatków. Hmm, to chyba nie były kwiatki, ale też mam zadanie do wykonania. Ważne zadanie. I właśnie to mi się podoba. On absorbuje naszą uwagę. Co ciekawe, chyba jest to zrobione celowo, bo ilekroć trafiamy w ciekawy obszar, w którym się aż roi od sekretów, albo dostajemy do wykonania ważne zadanie, jak uwolnienie Divine Beast, to nagle zamek znika. Już wtedy nie musi nas rozpraszać, bo mamy inne rzeczy do roboty i szukamy wizualnych wskazówek, gdzie jest coś ciekawego. Najlepszym przykładem jest quest związany z Divine Beast w Zora's Domain. Tam po prostu trafiamy do dziury między górami. Wszystko wokół wskazuje i naprowadza nas do Zora's Domain i Divine Beasta. Czujemy się, jakby się zaczął jakiś nowy rozdział. Nowy biom, nowe miasto, nowi przeciwnicy, nowe zadania i bardzo mało wcześniej znanych widoków. Nie mogę. Ten obszar jest tak ładny.
Analogicznie wygląda mapa w Akali, czyli moim ulubionym regionie. Jest tam tyle do roboty. Labirynt, laboratorium, Spring of Power, cytadela, wróżka, pokręcony cypel, Kilton, dziwny archipelag. Naprawdę, kiedy wchodzę tam, nie potrzebuję niczego, co by miało odwracać moją uwagę od najbliższego otoczenia, więc doceniam, że rzeczywiście tak jest. Został nam podarowany mały skrawek mapy i jest tak umiejscowiony i wyrzeźbiony, by stanowił pewną zamkniętą całość. W ten sposób cała mapa Breath of the Wild jest podzielona na takie mniejsze piaskownice i wyszło to bardzo naturalnie według mnie. Pewnie stoją za tym jeszcze inne sztuczki designerskie, żeby osiągnąć tak imponujący efekt, ale nie wszystko się udało wyłapać. Zelda pięknie gra liniami horyzontu, by naprowadzać nas, na co powinniśmy aktualnie zwracać uwagę. W Akali jesteśmy kompletnie ogrodzeni, co daje sygnał: hej, nieważne co jest za tymi górami, zajmij się tym obszarem. Z drugiej strony podróżujemy po opuszczonych, pustych polach i zastanawiamy się, co nas czeka na tej świecącej górze, rozległych bagnach czy zamglonym lesie. Nakręca nas ciekawość, co niestety trochę maleje z czasem, jak ogarniemy, że najwyżej może na nas czekać za rogiem kolejny shrine, skrzynka lub korok, ale szczególnie na początku jest genialnie. Ja czułem, że Zelda to był taki spacer, tylko nie taki jak w prawdziwym życiu, gdzie najbardziej niespodziewaną rzeczą, która może się zdarzyć, to wdepnięcie w Breath of the Wild to taki spokojny, lecz ciekawy spacer. Nie wiesz, co dzisiaj będziesz robił, ale jednak kończysz po prostu zwiedzając bez większego celu. I najdziwniejszy jest fakt, że to wciąga. W tle nie leci, tylko nigdzie się nie trzeba spieszyć, można się przyjrzeć i wsłuchać w świat. Poetycko powiem, że stajemy się częścią tamtejszej natury i swoim własnym tempem odkrywamy nieznane, doceniając malutkie detale tego opuszczonego świata, który skrywa tyle sekretów. Coś nas pcha do eksplorowania. Jesteśmy jakby dotknięci oddechem dziczy.